Deszcz lał z nieba, jakby chciał zmyć z miasta cały brud ludzkiego serca. Klara szła szybko, z teczką przytuloną do piersi w starym płaszczu po matce. Każdy krok dudnił w jej głowie jak echo porażek. To miała być jej ostatnia szansa. Rozmowa o pracę w firmie, która mogła odmienić wszystko. Weszła do budynku z marmurowymi schodami i błyszczącymi ścianami. Czuła się tam jak intruz. Recepcjonistka, kobieta o zbyt mocnym makijażu i zbyt słodkim uśmiechu, zmierzyła ją od stóp do głów. Ma pani umówione spotkanie? Zapytała tonem, w którym nie było ani krzty szacunku. Tak, z działem personalnym, odpowiedziała cicho. Ach, kobieta skrzywiła się. To tam, za tą niebieską drzwią. Ale radzę się pani pośpieszyć. Ludzie tacy jak pani często się spóźniają. Za tą niebieską drzwią słowa utkwiły jej w głowie jak klucz, który nie pasował do żadnego zamka. Klara weszła do sali. Siedzieli tam trzej mężczyźni i jedna kobieta. Wszyscy eleganccy, chłodni. Klara Maj? Zapytał jeden z nich. C V skromne, brak doświadczenia. Nie wygląda pani na kogoś, kto pasuje do naszej firmy. Ale ja naprawdę potrafię pracować. Jej głos zadrżał. Śmiech, krótki i lodowaty, przeciął ciszę. Proszę się nie przejmować. Każdy coś potrafi. Pani może na przykład sprzątać po nas. Klara poczuła, że ziemia usuwa się spod nóg. Wyszła bez słowa. Na ulicy deszcz zamazał wszystko, nawet łzy. Na rogu zobaczyła starszego mężczyznę, który potknął się o krawężnik i upadł. Torba z jego ręki rozsypała się po chodniku. Ludzie mijali go obojętnie. Klara, choć sama drżała z zimna i gniewu, podbiegła natychmiast. Wszystko w porządku? Zapytała. Tak, tak, tylko but mi się rozpadł. Zaśmiał się cicho. Pomogła mu wstać, podała torbę i poprawiła jego płaszcz. Jak się pani nazywa? Spytał z uśmiechem, w jego oczach błyszczała mądrość. Nikt ważny, odpowiedziała, próbując ukryć drżenie głosu. Właśnie takich ludzi zapamiętuje się najbardziej, powiedział. Potem odeszli w przeciwnych kierunkach, każdy z sercem ciężkim, ale ziarno zostało zasiane. Następnego dnia, gdy Klara wróciła do domu, na stole leżał list bez nadawcy. Na kopercie, prostym pismem, widniało jedno zdanie. Proszę jutro przyjść ponownie. Drzwi niebieskie, dziesięć sy. Poranek był cichy, lecz w sercu Klary panował hałas. Wciąż słyszała w myślach tamten śmiech z wczorajszej rozmowy, słowa, które wbijały się jak igły.
Nie wygląda pani na kogoś, kto pasuje do naszej firmy. Wstała przed świtem. Matka spała w drugim pokoju, drobna i blada jak cień. Klara przykryła ją kocem, po czym usiadła przy stole. Na blacie leżał list, ten sam, który znalazła wczoraj. Proszę jutro przyjść ponownie. Drzwi niebieskie, dziesięć to. To pewnie żart, wyszeptała, obracając kopertę w dłoniach. Ale coś w środku kazało jej wierzyć, że to nie przypadek. Kiedy dotarła do biurowca, wszystko wyglądało inaczej. Portier, który wcześniej nawet nie spojrzał w jej stronę, skinął głową z szacunkiem. Proszę na ósme piętro. Pan Kowal już czeka. To imię uderzyło ją jak grom. Kowal, jak właściciel firmy, człowiek, o którym mówiły wszystkie gazety. Ale przecież to niemożliwe. Winda zatrzymała się przed niebieskimi drzwiami. Klara zawahała się, a potem zapukała. Proszę wejść. Rozległ się spokojny, głęboki głos. Za biurkiem siedział starszy mężczyzna w eleganckim garniturze. To był on, ten sam, którego wczoraj podniosła z chodnika. Patrzył na nią z łagodnym uśmiechem. Wiedziałem, że pani przyjdzie. Nie rozumiem. Głos Klary był cichy jak szept. Kim pan jest? Nazywam się Jan Kowal, ale dla pani mogę być po prostu Janem. Klara cofnęła się o krok. To, to pan mnie zaprosił. Tak. Chciałem zobaczyć, czy osoba, która podaje dłoń nieznajomemu w deszczu, potrafi zrobić to samo w świecie, gdzie ludzie noszą maski. Usiadła powoli, czując, jak w oczach zbierają się łzy. Wczoraj myślałam, że już nic dobrego mnie nie spotka. A jednak przyszła pani. Jan uśmiechnął się. To znaczy, że wciąż pani wierzy. Wtedy drzwi otworzyły się gwałtownie. Do środka weszła Aneta, ta sama recepcjonistka z wczoraj. Panie Kowal, to jakaś pomyłka. Ta kobieta... Nie, pani Aneto. Jan przerwał jej spokojnie. To pani popełniła błąd. Cisza. Tylko zegar tykał w tle. Aneta spuściła wzrok, a Klara poczuła po raz pierwszy od dawna, że świat potrafi się odwrócić. Jan podał jej dłoń. Witam w mojej firmie, panno Maj, ale proszę pamiętać, to nie praca, tylko próba. Klara skinęła głową, a w jej sercu zapaliło się coś nowego. Iskra, której nie znała, nadzieja. Następnego ranka Klara stała przed lustrem w kuchni, poprawiając kołnierzyk starej koszuli. Nie miała nowych ubrań, ale chciała wyglądać godnie. Matka, słaba, ale uśmiechnięta, patrzyła na nią z łóżka. Wyglądasz pięknie, córeczko. Jej głos był cichy, ale pełen dumy. A wiesz, co jest najpiękniejsze? Twoje serce. Klara pocałowała ją w czoło i wyszła. Na ulicy mżyło, jakby niebo chciało przypomnieć jej wczorajszy dzień.
W biurze panował gwar. Wszyscy szeptali o nowej dziewczynie z ulicy, którą sam prezes zatrudnił. Aneta, stojąc przy recepcji, posłała jej spojrzenie ostrzejsze niż nóż. To miejsce nie jest dla takich jak ty, syknęła. Lepiej nie przyzwyczajaj się. Klara przełknęła słowa i ruszyła dalej. Na ósmym piętrze czekał Jan Kowal. Dzień dobry, panno Maj. Wstał i wskazał jej miejsce. Od dziś będzie pani moim asystentem przy projekcie społecznym. Chcę, by pani zobaczyła, jak ludzie naprawdę żyją poza tymi murami. Dlaczego ja? Zapytała. Przecież są tu setki osób bardziej doświadczonych, bo doświadczenie uczy liczyć, a pani wciąż umie czuć, odpowiedział spokojnie. Po południu Jan zabrał ją na objazd miasta. Starym samochodem jechali przez biedniejsze dzielnice, mijając ludzi, których nikt już nie zauważał. Widzisz tych? Zapytał. Każdy z nich kiedyś stał przed drzwiami, które się nie otworzyły. Dlatego stworzyłem projekt Niebieskie Drzwi. Chcę, by ktoś im te drzwi otworzył. Klara słuchała w milczeniu, czując, że coś w niej się budzi. A pan? Spytała po chwili. Kto panu otworzył drzwi, kiedy pan był na dole? Jan uśmiechnął się smutno. Nikt. I właśnie dlatego dziś sam to robię. W drodze powrotnej zatrzymali się przy starym budynku. Drzwi wejściowe pomalowane były na ten sam odcień niebieskiego, co w biurze. Jan spojrzał na nią z tajemniczym uśmiechem. Pamiętaj, Klara, każda niebieska drzwi prowadzą tam, gdzie trzeba sprawdzić serce, nie wygląd. Wieczorem, gdy wróciła do domu, na stole leżał mały pakunek. W środku była koperta z inicjałami J K i klucz. Na kartce napisano tylko jedno zdanie. Prawdziwy test zaczyna się jutro. Klara wpatrywała się w klucz, nie wiedząc, czy właśnie dostała szansę, czy zaproszenie do burzy, która wszystko zmieni. Poranek był mglisty, a w powietrzu unosiło się coś nieokreślonego, jakby zapowiedź zmian. Klara trzymała w dłoni klucz, który znalazła w kopercie. Na metalowej powierzchni wyryto liczbę dwadzieścia jeden. Nie wiedziała, co oznacza, ale serce biło szybciej niż zwykle. W biurze panował niepokój. Gdy weszła, Piotr, młody menedżer o chłodnym spojrzeniu, rzucił krótkie: Panna Maj do pana Kowala. Natychmiast. W gabinecie Jan siedział przy biurku wpatrzony w zdjęcie kobiety w ramce. Kiedy Klara weszła, odwrócił się powoli. To moja żona, Helena, powiedział cicho. Zmarła dziesięć lat temu. Mówiła zawsze: Janek, sprawdzaj ludzi nie po słowach, ale po tym, jak pomagają, gdy nikt nie patrzy. Podniósł wzrok na Klarę.
Dziś chcę, żebyś zrobiła coś bez instrukcji. W skrzynce numer dwadzieścia jeden znajdziesz teczkę. W środku jest projekt, który wymaga decyzji. Zdecyduj sama, co z nim zrobić. Klara skinęła głową. Nie wiedziała, że ten dzień stanie się punktem zwrotnym. W skrzynce znalazła dokumenty dotyczące zwolnień pracowników magazynu. Dwudziestu ludzi miało stracić pracę. Wśród nich matka trojga dzieci, mężczyzna po wypadku i kobieta, która opiekowała się chorym synem. Klara czuła, że to test. Ale jaki? Zadzwoniła do Piotra. Panie Zawadzki, te zwolnienia to konieczne? To decyzja zarządu, nie pani sprawa, odparł zimno. Ale ci ludzie to niesprawiedliwe. Niesprawiedliwość to codzienność, panno Maj. Niech pani przestanie marzyć o świecie z bajki. Odstawiła telefon i wzięła głęboki oddech. Po chwili otworzyła komputer i napisała raport. Zwolnienia wstrzymane. Proponuję program wsparcia finansowego z funduszu rezerwowego prezesa. Wiedziała, że to ryzyko, ale serce podpowiadało jedno – zrobić to, co słuszne. Następnego ranka Jan wezwał ją do siebie. Czytałem twój raport. Głos miał spokojny, ale w oczach błyszczał ogień. Wiesz, że mogłaś stracić pracę? Wiem, ale nie mogłam patrzeć, jak tracą chleb przez decyzję z góry. I dlatego właśnie tu jesteś. Jan podszedł do niej, położył rękę na jej ramieniu. Ten klucz, który dostałaś, nie otwiera drzwi, otwiera sumienie. Za oknem padał lekki deszcz, a Klara czuła, że pierwszy raz od dawna oddycha pełną piersią. Nie wiedziała jeszcze, że jej decyzja wywoła burzę. Nie tylko w firmie, ale i w sercu Piotra, który z daleka obserwował wszystko z rosnącym niepokojem. Wieczorem biuro było już puste. Tylko w gabinecie na ósmym piętrze paliło się światło. Klara siedziała przy biurku, przeglądając kolejne dokumenty. Po głowie krążyły słowa Jana. Ten klucz otwiera sumienie. Nie zauważyła, kiedy drzwi się otworzyły. Do środka wszedł Piotr, trzymając w ręku segregator. Więc to prawda, powiedział chłodno. To ty wstrzymałaś zwolnienia. Tak, bo były niesprawiedliwe. Niesprawiedliwe? Zaśmiał się gorzko. Niesprawiedliwe jest to, że ktoś z ulicy decyduje o firmie, której nawet nie rozumie. Klara wstała, czując, jak złość w niej rośnie. Z ulicy? Tak, bo tam żyją ludzie, o których wy tu zapomnieliście. Piotr zamilkł. Jego oczy błysnęły gniewem i czymś jeszcze, może wstydem. Nie wiesz, w co się wplątałaś. Jan ma swoje powody, a jego syn Adam już się o to interesuje. Klara zmarszczyła brwi. Syn?
Tak, Adam Kowal myśli, że po śmierci ojca odziedziczy wszystko, ale teraz ktoś mu przeszkadza. Następnego dnia w firmie panowało napięcie. Ludzie szeptali, że ktoś ruszył święte decyzje zarządu. W południe Klara została wezwana do sali konferencyjnej. Przy stole siedzieli Jan, Adam i kilku dyrektorów. Adam uśmiechał się chłodno. Więc to pani uważa, że może zmieniać strategię firmy? Ja tylko chciałam pomóc tym, których... Zaczęła. Których pani nawet nie zna, przerwał. Czy pani zdaje sobie sprawę, ile kosztuje pani współczucie? Jan próbował coś powiedzieć, ale Adam uniósł dłoń. Ojciec może mieć słabość, ale ja nie. Jeśli mamy firmę prowadzić sercem, niech pani weźmie odpowiedzialność za każdy grosz, który właśnie pani wydała. Cisza. Klara podniosła głowę. Wezmę, ale proszę pamiętać, jeśli serce jest dla pana przeszkodą, to może to nie ja jestem nie na miejscu, tylko pan. Adam pobladł. Sala zamarła. Nawet Jan milczał, wpatrzony w Klarę z mieszaniną dumy i troski. Po spotkaniu Jan poprosił ją do swojego biura. Wiesz, że od dziś będą cię obserwować. Nie boję się, odpowiedziała cicho. Bałam się tylko być nikim. Jan uśmiechnął się smutno. Tego dnia na ulicy, gdy mi pomogłaś, pomogłaś też sobie. Ale pamiętaj, dobro zawsze ma cenę. Kiedy Klara wyszła, Piotr czekał przy windzie. Zrobiłaś to, co on zawsze chciał, powiedział, patrząc na nią z uznaniem. Ale Adam nie odpuści, uważaj. Klara skinęła głową. Drzwi windy zamknęły się z cichym dźwiękiem, jakby symbolicznie oddzielały ją od dawnego świata. Nie wiedziała jeszcze, że to dopiero początek wojny między sercem a władzą. Od kilku dni w firmie panowała dziwna atmosfera. Ludzie milkli, gdy Klara wchodziła do pokoju. Czuła spojrzenia zza pleców, szeptane rozmowy w korytarzach, które urywały się, gdy przechodziła. Tylko Piotr zdawał się zachowywać spokój, choć i w jego oczach czaił się niepokój. Tego ranka Aneta podeszła do niej z udawanym uśmiechem. Gratuluję odwagi, Klara. Mało kto potrafi postawić się szefowi, a jeszcze mniej z nas potem wraca do pracy. Klara spojrzała na nią chłodno. Wolę stracić pracę niż sumienie. Och, nie martw się. Kto wie, może stracisz jedno i drugie, wyszeptała Aneta, odchodząc. Nie wiedziała, że kilka godzin później te słowa staną się prawdą. Po południu Jan Kowal został wezwany do rady nadzorczej. Adam przedstawił mu raport, który miał zniszczyć wszystko, co Klara zbudowała. Oto dowody, powiedział Adam z pozornym spokojem. Panna Maj przelała fundusze projektu społecznego na nieautoryzowane konto. Wszystko jest tu. Jan przejrzał dokumenty, a jego twarz pobladła. To niemożliwe, szepnął. Nie? Adam wzruszył ramionami.
Być może się pan mylił, ojcze. Nie każdy uśmiech oznacza szczerość. Klara wracała z fundacji, gdy zadzwonił telefon. Proszę natychmiast przyjść do biura, usłyszała chłodny głos sekretarki. Gdy weszła, wszyscy już tam byli. Jan, Adam, Piotr i Aneta. Na stole leżały wydruki przelewów. Co to jest? Zapytała drżącym głosem. Adam uśmiechnął się złośliwie. To dowód twojej uczciwości. Klara zerknęła na papiery. Widziała swoje imię, swoje podpisy. Sfałszowane. To nieprawda, krzyknęła. Nigdy tego nie zrobiłam. Wystarczy, przerwał Adam. Dla pani własnego dobra proszę odejść. Piotr próbował się wtrącić. Adam, to bez sensu, dajmy jej. Cisza. Adam uderzył dłonią w stół. Wszyscy widzą, że to koniec tego cyrku. Klara spojrzała na Jana, jakby szukała w nim ratunku. Ale on siedział w milczeniu z oczyma pełnymi wątpliwości. Panie Kowal, proszę mi uwierzyć. Ja tylko chciałam pomóc. Jan spuścił wzrok. Proszę iść, Klara. Muszę zrozumieć, co się naprawdę stało. Te słowa bolały bardziej niż jakikolwiek wyrok. Wyszła bez słowa, czując, że wszystko, co budowała, zaufanie, nadzieja, wiara w dobro, rozsypało się w pył. Tego wieczoru deszcz spadał z taką samą siłą, jak w dniu, gdy pierwszy raz spotkała Jana. Tylko tym razem nie było żadnej dłoni, która podałaby jej torbę. Stała na przystanku mokra, zła i zagubiona. Spojrzała w niebo i wyszeptała, dlaczego dobro zawsze musi przegrywać. W oddali, w oknie biurowca, Jan patrzył na nią przez deszczowe szkło. Nie wiedział jeszcze, że zdrada, którą zobaczył, nie była jej, tylko jego własnego syna. Minęły trzy dni od momentu, gdy wyrzucono ją z firmy. Trzy długie dni ciszy, w których nawet dźwięk deszczu brzmiał jak wyrzut sumienia. Klara siedziała na ławce przed szpitalem, gdzie leżała jej matka. Z dłoni wypadł jej klucz z numerem dwadzieścia jeden. Ten sam, który kiedyś wydawał się symbolem nadziei. Teraz był tylko ciężarem. W kieszeni miała złożony list od banku, dług, bez pracy, bez oszczędności, bez planu. Tylko echo w głowie. Proszę iść, Klara. Tak łatwo można było przekreślić człowieka jednym zdaniem. Matka obudziła się i uśmiechnęła słabo. Klara, nie płacz. Wiem, że serce, które daje, nie przegrywa. Jej głos był ledwo słyszalny. Jeśli zrobiłaś co słuszne, prawda wróci. Klara uśmiechnęła się przez łzy. Mamo, nikt nie chce już prawdy. Wszyscy wierzą w papier i podpis. Tymczasem w biurze Piotr siedział samotnie przy biurku. Nie potrafił spać od trzech nocy. W głowie miał obraz Klary wychodzącej w deszczu, z twarzą niezłamanej, ale zawiedzionej. Coś w nim pękło. Postanowił sprawdzić sprawę sam.
Zalogował się do firmowego systemu i otworzył archiwum. Kilka godzin później odkrył plik ukryty pod nazwą Projekt A Z. W środku potwierdzenia przelewów podpisane cyfrowo przez Anetę. Zrozumiał wszystko. Boże, wyszeptał, oni ją wrobili. Wbiegł do gabinetu Jana z dokumentami w rękach. Panie Kowal, musi pan to zobaczyć. To nie Klara, to Adam i Aneta. Jan spojrzał na niego ze zmęczeniem i bólem. Piotrze, jeśli masz rację, to ja zdradziłem najczystszego człowieka, jakiego znałem. Wieczorem Piotr pojechał do szpitala. Znalazł Klarę na korytarzu, siedzącą przy automacie z kawą. Kiedy ją zobaczył, zatrzymał się. Klara, miałem się za realistę. Myślałem, że dobro to bajka. Myliłem się. Czego pan chce, panie Zawadzki? Zapytała chłodno. Podał jej teczkę. Dowody na wszystko. Adam i Aneta. Klara spojrzała na dokumenty. Dłonie jej drżały. Dlaczego mi to pan daje? Bo wczoraj widziałem człowieka, który przegrał dla pieniędzy. Dziś wolę być po stronie tych, którzy przegrywają dla prawdy. Z oczu Klary popłynęły łzy. Po raz pierwszy nie z bólu, ale z ulgi. Spojrzała na niego, a w jej głosie zabrzmiała dawna siła. Dziękuję, Piotrze, ale to dopiero początek. Za oknem padał deszcz. Ten sam, który kiedyś przyniósł jej upokorzenie, teraz zmywał resztki lęku. Klara wiedziała, że jutro wróci. Nie po zemstę, lecz po prawdę. Poranek był zimny, a powietrze pachniało deszczem. Klara szła szybkim krokiem w stronę budynku, który kiedyś był symbolem jej upokorzenia. Na ósmym piętrze, za niebieskimi drzwiami, miała dziś odzyskać coś znacznie ważniejszego niż pracę – godność. W ręku trzymała teczkę z dowodami, które przekazał jej Piotr. Na kartkach czarne cyfry i podpisy, ale dla niej to nie były tylko dokumenty. To była prawda. Za każdymi drzwiami jest człowiek, przypomniała sobie słowa Jana. Teraz to on musiał o tym usłyszeć. W sali konferencyjnej zebrali się wszyscy. Zarząd, prawnicy, Aneta, Adam i Jan. Atmosfera była napięta. Kiedy Klara weszła, rozległy się szepty. Co ona tu robi? Syknęła Aneta. Adam uśmiechnął się pogardliwie. Widzę, że duch odwagi jeszcze nie umarł, ale to już bez znaczenia, panno Maj. Jan milczał. Jego twarz była blada, jakby między nimi stało nieporozumienie większe niż mury tego biura. Klara podeszła do stołu. Panie Kowal, prosił pan kiedyś, żebym otworzyła drzwi, które sprawdzają serce.
Dziś otwieram je po raz ostatni. Położyła teczkę na stole i rozsunęła kartki. To są prawdziwe przelewy, konto, podpisy, kody. Wszystko należy do Anety Grzelak i Adama Kowala. To oni sfałszowali raport, by mnie zniszczyć. Aneta pobladła, a Adam roześmiał się nerwowo. To absurd. Piotr wstał. Wczoraj sprawdziłem logi w systemie. Wszystkie działania wykonano z twojego hasła, Adam. Jan spojrzał na syna. Powiedz, że to nieprawda. Adam zamilkł, tylko jego oddech stał się cięższy. Zawsze chciałeś obcych zamiast własnej rodziny. To ona odebrała mi wszystko. Nie, Adamie. Jan wstał powoli. To ty odebrałeś sobie wszystko. Cisza wypełniła salę. Wtedy Jan podszedł do Klary i położył dłoń na teczce. Panno Maj, przepraszam. Jego głos drżał. Zawiodłem najszlachetniejszego człowieka, jakiego spotkałem. Klara spuściła wzrok. Łzy spływały jej po policzkach. Ja też zawiodłam, bo przestałam wierzyć, że ktoś może uwierzyć w dobro. Jan odwrócił się do wszystkich. Od dziś to nie ja kieruję tą firmą. Oddaję swoje stanowisko komuś, kto przypomniał mi, co znaczy człowieczeństwo. Na sali zapanowało poruszenie. Adam wybiegł wściekły, Aneta została w milczeniu. Piotr podszedł do Klary i szeptem powiedział: Wiedziałem, że wrócisz, ale nie sądziłem, że wrócisz z taką siłą. Klara uśmiechnęła się przez łzy. Siła nie jest w tym, kto krzyczy, jest w tym, kto mimo bólu wciąż wybiera dobro. Jan otworzył niebieskie drzwi po raz ostatni. Za nimi nie było już sali zarządu, tylko widok na miasto, deszczowe i pełne życia. Patrz, Klara, powiedział cicho. To dla kogo warto walczyć? Klara spojrzała w dal. Wiedziała, że jutro wszystko się zmieni, ale dziś po raz pierwszy czuła spokój. Minęły trzy miesiące. Miasto rozkwitało w wiosennym słońcu, a na fasadzie dawnego biurowca Kowal Industries zawisła nowa tablica. Fundacja Niebieskie Drzwi. Litery lśniły w świetle dnia, tak jakby każde z nich było nowym początkiem. W środku panował spokój. Ludzie z różnych stron miasta przychodzili tu po pomoc. Młodzi bez pracy, samotni rodzice, chorzy, którym brakowało nadziei. Na pierwszym piętrze w dawnym gabinecie prezesa Klara siedziała przy biurku. Na ścianie wisiało zdjęcie Jana. Uśmiechał się z niego łagodnie, trzymając w dłoni małą stokrotkę. Tamtego dnia Piotr wszedł bez pukania, z teczką pełną dokumentów. Nowe zgłoszenia. Fundacja rośnie szybciej niż myślałem, powiedział z uśmiechem. To dobrze, odparła Klara. Jan chciał, żeby to miejsce było jak drzwi otwarte dla wszystkich. Zamilkli na chwilę. W spojrzeniu Piotra była czułość, której żadne słowo nie mogło ukryć.
Wiesz, czasem mam wrażenie, że on wciąż tu jest. Jest, szepnęła Klara. W każdym człowieku, któremu uda się uwierzyć, że dobro wraca. Późnym popołudniem, gdy biuro opustoszało, Klara wyszła na zewnątrz. Przed budynkiem stała ławka, a obok niej starsza kobieta z wnuczką. Dziewczynka trzymała w dłoni mały, niebieski klucz. Znalazłyśmy to, powiedziała kobieta. Może pani wie, co to znaczy? Klara uśmiechnęła się, rozpoznając symbol. To klucz do czegoś bardzo ważnego, ale nie do drzwi, do serca. Dziewczynka patrzyła na nią szeroko otwartymi oczami. To pani była tą kobietą z gazet, co pomogła staruszkowi w deszczu? Może, Klara mrugnęła. A może to on pomógł mnie? Wieczorem wróciła do sali konferencyjnej, gdzie wszystko się kiedyś zaczęło. Stały tam wciąż niebieskie drzwi, teraz otwarte na oścież. Położyła na biurku bukiet stokrotek i zapaliła świecę. Dziękuję, Janie, wyszeptała. Nauczyłeś mnie, że to, co wydaje się końcem, jest tylko początkiem. Za oknem wiatr poruszył zasłoną, jakby ktoś przeszedł obok. Klara uśmiechnęła się lekko. Wiedziała, że nie jest sama. Gdy wychodziła, zatrzymała się przy wejściu. Przez chwilę wpatrywała się w tabliczkę nad drzwiami. Za każdym razem, gdy otwierasz drzwi, wybierasz, kim jesteś. Zamknęła je delikatnie i wyszła w stronę zachodzącego słońca. Deszcz znowu zaczął padać, ale tym razem nie był ciężarem. Był błogosławieństwem.